Jest pięknie. Wróciłam z Polski, spędziłam 5 dni w upale i 5 dni w rozkoszy, no bo to były rozkosze podniebienia, ale też takie rozkosze spotkań z przyjaciółmi, z rodzicami. Zjadłam kalafiora, zjadłam truskawki, czereśnie, sałatę z ogródka od dziadka. Zjadłam też wafelek WW, bo słuchajcie, no nie wiem, jak to się mogło stać, ale no po zjedzeniu 50 knopersów z paczki świątecznej od mojej koleżanki Pauli, no jakoś moja <laughs> miłość do knopersa trochę osłabła i teraz kocham batonik czy tam wafelek WW. No i wypiłam, słuchajcie, tysiące litrów kawy, no bo przecież u mnie to były 2 godziny do tyłu, więc jak mnie mama wybudziła o 6:00, szykując się do pracy, no to była moja czwarta, tak? No a jak chodziłam spać o 2:00, no bo to jest moja północ, więc wcześniej nie mogę zasnąć. No to słuchajcie, bardzo dużo da się zrobić w takim czasie. No więc robiłam dużo, no czytałam książki, leżałam na przykład, co jest w ogóle obce mi tutaj, po prostu leżeć. Spisywałam sobie pomysły na podcasty i dużo znów niestety siedziałam w social mediach, no, łamiąc swoje limity czasowe. Ale też w sumie... Ej, słyszycie? To Aneta robi naleśniki. No niestety, musimy się teraz się z tym pogodzić. Trochę będziecie uczestniczyć w tym robieniu tego śniadania późnego. W każdym razie tak, łamałam moje limity czasowe, ale teraz już wróciłam tutaj na Islandię i sobie z powrotem ich przestrzegam, także bardzo polecam. I słuchajcie, w Warszawie u nas jest teraz piękna pogoda i w Warszawie to już było tak upalnie, tak upalnie, że ja sobie w ogóle przypomniałam wszystkie bóle życia w upale, wiecie, te wszystkie po prostu, ja należę w ogóle do tej skromnej grupy osób, które upałów nie znoszą, więc nie, może tak, lubię, ale tak ze 3 razy w roku. Jak jestem gdzieś, gdzie jest woda i wieje delikatny wiaterek, a ja mam w ogóle ten komfort, że do tej wody mogę wejść. Ale w Warszawie, no to nawet jak wchodziłam do cienia, to nie czułam żadnej różnicy. Nawet w ogóle w podziemiach było ciepło. I jak już się chwilę ochłodziłam w klimatyzacji, w jakimś sklepie czy gdziekolwiek w knajpie, to potem od razu wychodziłam w ten skwar obrzydliwy. Ja w ogóle nie wiem, jak wy możecie żyć w takim kurwa mieście upalnym. Przecież to w ogóle nie do przetrwania, no. Od razu się poci człowiek i się uda o siebie ocierają i się poci nad górną wargą jakiegoś górnikowi. W ogóle nie. Ale upały mają też swoje dobre strony. Jest to taka, o której, no zapomniałam już o tym, ale to jest taka przyjemność siedzenia wieczorem. Jak już jest, wiecie, takie ciepłe powietrze, ale już jest ciemno i czuć taki zmierzch w powietrzu, taki delikatnie się ochładza powietrze, ale beton wciąż jest taki rozgrzany, więc można na przykład sobie siedzieć w samych szortach na dachu i patrzeć na panoramę Warszawy, co też w ogóle miałam przyjemność przeżywać z moją przyjaciółką Koką, czyli jedną w ogóle z nieświadomych wtedy jeszcze, ale założycielek ruchu idiotek, bo założyłam to, znaczy pomysł, nie no, moment, kiedy idiotki zostały wymyślone, no to było wtedy, kiedy jadłam obiad właśnie z Koką i z Asią Wojniłko. W każdym razie No, co kochani, no Polska była wspaniała. Ja nie mam nic do powiedzenia w tym temacie. Bywa wspaniała, jak jest tam się jest 5 dni i ma się właśnie tę przyjemność spotkań. No bo jak się gdzieś mieszka, no to się nigdy tak człowiek nie spotyka i się nie cieszy z tego, że widzi ludzi, no bo tak naprawdę można to zrobić wszędzie i zawsze i w ogóle no nie ma tej ekscytacji. Natomiast jak się z kimś widzi po prostu tak rzadko, no to się wtedy człowiek bardzo cieszy z tego, co następuje. I Polska taka piękna, i lasy, i jeziora, i w ogóle sklepy, i 100 knajp, do których można iść zjeść i jeszcze się w nich nie było, a nie tak jak u nas są 3. No w Polsce, słuchajcie, bardzo dużo rzeczy, które są super, jak się w niej nie mieszka i się za nimi po prostu zatęskni. I zabrakło mi chyba jeszcze tak z 2 dni, żeby się tak na maksa z Polski nacieszyć. I moim siostrzeńcem na przykład się nie nacieszyłam. I 2 dni to jest no zdecydowanie w ogóle za mało, żeby taką tą słodką kluseczkę mięciutką wycałować i wylulać i wybawić tymi wszystkimi zabawkami i wytarmosić za paluchy i wyłaskotać w te łydeczki. No słuchajcie, ja się na serio bałam, że ja wrócę i będę nagrywać z takim głosikiem do mikrofoniku, będę mówić tak. I zawsze mnie żenowało, jak ktoś mówił tak do dziecka. I sobie myślałam, weź kurwa, to jest żałosne, weź mów do tego dziecka jak do człowieka, przecież to jest człowiek, a nie jakiś pajac. Ale potem na przykład przygarnęłam kota mojego Alfonsa. I zrozumiałam, co to znaczy, to takie mówienie do misiaczka małego i to jest straszne, to jest w ogóle, nie wiem skąd się to bierze, i w ogóle, ale to jest taki odruch, słuchajcie, mówienia. Więc no, postarałam się teraz <laughs> takimi głosami do was nie mówić. Ale no dobra, o czym wam dzisiaj opowiem, tym już swoim głosem, a nie pieszczotkami. O moim wspaniałym odkryciu. I w ogóle skleiło mi się ono z ostatniej sesji z Tedem, ale też z wizyty w Warszawie i z jednej rozmowy. I więc takie pytanie, gdzie można szukać inspiracji na temat podcastu, no to właśnie on po prostu powstaje czasem sam, przez przypadek. No więc spotkałam się z Tedem dokładnie jakieś 14 godzin po lądowaniu w Keflaviku, po naszej ostatniej sesji, gdy w ogóle nie miałam absolutnie siły się do niego odzywać i w ogóle nazwać żadnych swoich emocji i mi było w ogóle wszystko jedno. Więc już w dupie z tym podcastem, z tą pracą i w ogóle już można mi nawet znieść hejt i w ogóle jebie mnie to. Ale on zaczął słowami, że myślał w ogóle o mnie i myślał o tym, że co ja uważam za taką, na taką tezę, że ludzie na takie chujowe czasy, właśnie na takie momenty dramatów, jakichś depresji, albo nawet na wojnę, no nawet przecież do trumny, tak? No to ludzie zabierają ze sobą jakieś pewne symbole, pewne rzeczy w ogóle, jakieś bardzo dla nich istotne, ale jednocześnie też przywołujące po prostu nadzieję, jakieś dobre myśli, takie rzeczy, co, no nie wiem, symbolizują coś bardzo ważnego, co im daje wiarę. I na przykład na wojnę zabierali przecież zdjęcia, jakieś listy, nawet jakieś skrawki, tak? Jakichś miłych wspomnień. No. Do trumny się wrzuca, niektórzy tak, nie wiem, też wrzucają zdjęcia, jakiś ulubiony alkohol nawet się wsadza, albo jakieś ulubione miętusy na przykład. I jest pewna nie kultura, ale taka tradycja gromadzenia przedmiotów, które mają dla nas znaczenie. I Ted się spytał, czy ja w ogóle też w swoich trudnych chwilach sięgam po takie swoje rzeczy. Jakie one mają dla mnie też znaczenie, jakie mam emocje, kiedy patrzę na te pozytywne wspomnienia. I że ciekawi go, Co ma właśnie dla mnie taki sens? No i słuchajcie, to był idealny moment na takie pytanie, bo jeszcze 2 dni wcześniej wzięłam do rąk takie właśnie przedmioty, bo w domu moich rodziców, no to już w sumie nie jest mój dom, tak? Mimo że nadal się to pomieszczenie nazywa pokój dziewczyn w rozmowach moich rodziców, no to spałam właśnie w tym pokoju. I wiecie, mnie przytłacza nadmiar rzeczy, więc ja się obudziłam z takim postanowieniem przeprowadzenia akcji Wyjebać ci. Więc jak ktoś nie wie, co to jest za akcja, no to chyba w grudniowych przyjemnościach, tak mi się wydaje, o tym mówiłam. I słuchajcie, co to był za dzień w ogóle? Ile ja worów wywalałam, jakieś śmieci na makulaturę, jakieś moje zeszyty do polskiego w ogóle z gimnazjum, moje notatki na maturę, jakieś bzdety w ogóle, wypracowania na truje, gazety w stylu Viva z 2006 roku, jakiś poradnik Cosmopolitan o seksie na wakacje. Słuchajcie, nie wiem, która z nas była tym zainteresowana w 2005 roku. No wszystko to wywalałam do worów i wtem, co tam co jakiś czas mi wpadały w ręce jakieś przedmioty, które przypominały mi właśnie te wspaniałe momenty. Takie wspaniałe momenty. I jest trzecia rzecz, która właśnie zainspirowała mnie do nagrania tego podcastu, bo w Warszawie spotkałam się z super koleżanką, którą poznałam przez Instagram i od samego początku złapałyśmy wspólny język i nawet nagrywałyśmy, słuchajcie, do siebie wiadomości, bo to było za dużo pisania. No i ona też robi podcast, więc idealnie nam było te wiadomości tak ze sobą wymieniać. I teraz też się nie mogłyśmy nagadać. I w taksówce już jadąc, bo się spóźniałam przez to na następne moje spotkanie z przyjacielem, no to zauważyłam napis Muzeum Życia. I było to Muzeum Życia w PRL, ale coś mi przysłaniało, jakiś autobus, ten ostatni wyraz. I pomyślałam sobie, ale zajebiste, Muzeum Życia. Że to jest, ale to jest mocne w ogóle zdanie, nie? To znaczy zdanie, no. Stwierdzenie, tytuł. Muzeum Życia. Ta nazwa w ogóle. Pomyślałam sobie wtedy, kurwa, ja muszę o tym nagrać podcast. Co by się znalazło w moim Muzeum Życia? W muzeum mojego życia. No więc cofnę się do tej akcji Wyjebać ci, bo tam w moje ręce wpadła wspaniała książka, która nawet w połączeniu, w koniugacji z moją menstruacją wywołała we mnie wzruszenie i co za tym idzie, po prostu fontannę łez. No bo była to książka Bajki z obrazkami. Taka stara rosyjska książka w materiałowej, takiej pomarańczowej jak cegła okładce. Książka mojego dzieciństwa. W sensie nie tak konkretnie, bo tamta uległa jakoś, nie wiem, no jakiejś magicznej dematerializacji, gdzieś zniknęła. Nie wiem, kurwa, kto ją zgubił, ale ona była dla mnie tak istotna, tak mi wracała, słuchajcie, co jakiś czas do głowy, że ja ją wyszukałam w końcu w internecie i wylicytowałam za jakiś spory hajs. I w ogóle zdziwiło mnie to, że ktoś inny się też o nią bije, czyli dla kogoś też ona musiała być tak istotna. I słuchajcie, wtem ona leżała w moich rękach, podpisana nazwiskiem jakiejś obcej osoby, nosząca na sobie ślady jakichś innych dziecięcych rączek, nie moich. Czyli ktoś też miał dzieciństwo z bajką o tych trzech kotkach, o białym, szarym i czarnym i o tym, jak one najpierw wskoczyły do mąki i wyszły z niej trzy białe kotki, a później wyszły do rury i jak z niej wyszły, to były trzy czarne kotki, a potem za myszą pobiegły do wody, a kiedy z niej tam wyszły, no to znów był każdy w swoim kolorze. Albo jakieś inne dziecko, tak samo jak ja, sobie wyobrażało taką scenę, że pod grzybkiem w lesie Schowała się przed deszczem mrówka. No i to była taka przepiękna ilustracja, no bo w ogóle mi się w tej książce najbardziej podobały ilustracje. Jezus Maria, to no, przepiękne były. No. Każdy z tych obrazków jeszcze teraz, słuchajcie, oglądałam. I w ogóle to były ilustracje tego samego autora, który tworzył tę książkę. I kolory, w ogóle szkice tych zwierzątek, dynamika ich ruchu, detale. No ja kochałam to. I oglądałam obrazki w tej książce no bez końca. No ale do grzybka. Tam padał deszcz i on był taki malutki, że mieściła się pod nim tylko mrówka. I wtem przyszła mucha. No i ta mucha mówi, że mrówko, mrówko, tak pada deszcz, nie mamy się gdzie schować. Wpuść mnie pod ten kapelusz. A mrówka mówi tam, ledwie się sama mieszczę, ale no dobra, spróbuję tam się schronić tu razem, nie? No i obrazek, że tam się tłoczą we dwie. No i później przyszedł motyl i ten motyl mówi, no słuchajcie, ta sama historia, nie? Że tam no wpuśćcie mnie, bo tutaj pada ten deszcz i oni mówią, no kurwa, no chyba cię nie wpuścimy, bo się nie zmieścisz tam. No i nagle hops, w ogóle widzimy, że po kilku rundach się nawet zając zmieścił. No bo ten grzyb przecież na deszczu rósł. I mi się ta bajka tak podobała, jak byłam dzieckiem. I teraz mi się też tak podobała, że jakie to piękne, że oni tych wszystkich leśnych przyjaciół polnych wpuścili pod ten grzyb znaczy pod ten kapelusz tego grzyba i oni wszyscy się tam zmieścili i oni byli tacy dobrzy. I jeszcze ten grzybek tak wynagrodził tę ich przyjaźń i dobrą, taką dobre serca i ten grzybek ich wszystkich pod swoim parasolem ukrył. Bardzo mnie to wzrusza do teraz. No ale jak mi się w ogóle podoba ta bajka i to odkrycie, i to wygrzebanie tej książki akurat spośród tych chujowych książek ze szkoły i tych w ogóle nikomu nieprzydatnych atlasów, bo już to w ogóle było, to było jak wykopanie złota, no. Tak się musiała w ogóle poczuć chyba Amelia, jak znalazła tę puszkę z pamiątkami obcej osoby. Takie przedmioty w ogóle mają energię, nie? One niosą ze sobą jakieś emocje i się daje wyczuć. I czasem coś znajdujemy i w ogóle to tak chujowo rezonuje z nami. Na przykład przeklęty pierścionek od cyganki, <laughs> który sobie właśnie moja przyjaciółka Lena kupiła. Nie wiem, na jakimś rynku czy gdzieś. I ona się musiała go, słuchajcie, pozbyć, bo on okazało się, że był taki, no, niespoko. A ja trzymając tę książkę się poczułam jak taki odkrywca nowego lądu, no. I to był mój stary ląd mojej wyobraźni, takiego mojego idealnego, wczesnego dzieciństwa. I tym razem, po wyrzuceniu tych starych śmieci, zwolniło się miejsce dla tej książki i ona teraz dumnie, słuchajcie, nie jest wymieszana z jakimś gównem, tylko stoi dumnie na półce, świeci i ja ją będę pokazywać mojemu siostrzeńcowi, jak już skuma obrazki. I to byłby pierwszy w ogóle eksponat w moim Muzeum Życia, no bo to jest rzecz, którą pamiętam tak w ogóle dobrze, że no mówię, że jestem w stanie z niej maturę napisać, no. I myślałam w ogóle, co jeszcze dla mnie miało takie znaczenie. I w ogóle od razu przyszła mi też do głowy małpka, którą dostałam od taty A nawet nie pamiętam, nie, pamiętam. Pamiętam, gdzie jest kupiona. I to była małpka na pocieszenie. I była wielkości, nie wiem, chyba z dwóch dłoni moich teraz. Miała, no jak to małpka, miała brązowe futerko i taką buzię wytłoczoną, taką, wiecie, tym takim meszkiem zabawkowym, że tak można, wiecie, pojeździć palcem. I miała dwa ślepia takie piękne, czarne. I można jej było wsadzić jej kciuka do buzi, bo miała taką dziurę. I to była zabawka pocieszajka. Po mojej niestety, po mojej wielkiej przegranej. To jest w ogóle historia z jakiejś, ja nie wiem, wczesnej podstawówki. Nie pamiętam, która to była klasa, ale chyba jakaś czwarta. Ja sobie, słuchajcie, ujebałam, ja nie wiem skąd, że ja chcę wziąć udział w mini playback show. Nie mam pojęcia, ale odkąd zobaczyłam kartkę, że jest ten event organizowany, to coś mi zaświtało w głowie, że ja totalnie chcę to zrobić i w ogóle to nie wiem, to jest w ogóle w mojej rodzinie nawet temat sporny, bo ja utrzymuję, że to moi rodzice mnie tam na tę traumę zabrali, nie? Że to była trauma na scenie po prostu Powerade by starzy Okuniewscy, ale oni mówią, że to oni coś w głowie moim, że to mi się coś w głowie zacięło, że ja tam chcę wystąpić. No więc znając historię, słuchajcie, konkursu matematycznego Lwiątko, czyli konkursu, w którym moi rodzice mi wiedzieli, że ja zjebię i że matematyka to jest chyba w ogóle najgorsza moja porażka, ale mimo wszystko zapłacili te 25 zł, żebym mogła sobie się to tam pobawić i jeszcze nie czuć się jak loser, że rodzice we mnie nie wierzą, tak? No i to samo chyba było z tym mini playback show. I tam były takie preeliminacje jakby w szkole i moja mama stanęła na wysokości zadania oczywiście i były przygotowania choreograficzne w domu, charakteryzacyjne, coachingowe. Jakaś pani Alina, mojej mamy koleżanka, mi zrobiła fryzury, ktoś pożyczył garnitur i słuchajcie, byłam Kasią Kowalską. Ja nie wiem w ogóle czemu. Ja nawet nigdy nie lubiłam Kasi Kowalskiej, ale ona jakoś chyba w jednym teledysku, może on dlatego tam ganiał na jakimś tam jedynce czy gdzieś, ona miała garnitur i była takim jakby, no była kolesiem chyba, przebrana za kolesia i śpiewała, że wierzyć w nas, zaczynam wierzyć w nas. I właśnie ja tę piosenkę udawałam, że śpiewam. I kto to kurwa wymyślił, że akurat Kasia Kowalska w tym garniturze? Nie mam pojęcia. W ogóle, no nie wiem. Chyba wydaje mi się, że to był po prostu jakiś tam garnitur po moim bracie ciotecznym i moja mama po prostu praktycznie postąpiła, że no zabrała po prostu go od niego i mnie w to ubrała. Nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Ale ja się tam zjawiłam. Wyszykowałam się rano, kurwa jak na Oscary, słuchajcie, fryzura, strój. Pamiętam, że tego dnia tylko czekanie na backstage'u tak zwanym, a potem ten moment, jak już wyszłam na scenę, słuchajcie, i zaczęłam moje choreo, nikt nie klaskał. Tłum w ogóle nie wiwatował. Piosenka już trwała jakieś 3 minuty, a ja wykonywałam te z 5 ruchów. Ja byłam zmęczona. I już do mnie docierało, że ja w tym nie wygram. Bo przede wszystkim przede mną występowała taka moja koleżanka, co była Norbim. I wszystkim się podobało. Więc ja to upierdolę. I to był pierwszy raz w życiu, <laughs> potem oczywiście odczuwano jakiś milion razy w szkole, tak? Na studiach, no i w ogóle w życiu, że ja to upierdolę.
I oczywiście przegrałam. Ja nie wiem, czy ja płakałam, no pewnie ze wstydu, no bo mój tata jednak nagrywał to na kamerę i na pocieszenie właśnie kupił mi tę małpkę. I to było, już pamiętam teraz, to był sklep Leclerc w Olsztynie, a kaseta jest teraz wśród innych kaset z upokarzającymi momentami mojego życia, więc pewnie kiedyś wam te fragmenty udostępnię. Nie, żartuję, nie. I ta małpka jest takim symbolem tego, że naprawdę rodzice mnie wychowywali w duchu, że nie, że coś jest głupie, tylko że mogę zawsze spróbować. I w takim duchu chyba chciałabym żyć dalej i tak o tym sobie myśleć, że zawsze warto spróbować dla swojego samego doświadczenia. No więc ta małpka tuż obok pomarańczowej książki trafia na półkę mojego Muzeum Życia. I lecimy dalej. Nie będzie tego jakoś strasznie dużo, bo w ogóle bo się znudzicie przecież w chuj, no ale kolejna pozycja w gablotce to aparat analogowy Zenit. I dostałam go od taty, nauczył mnie zakładać film i zaczęłam. I była to kolejna spuścizna tak naprawdę, nie wiem, to nie zabrzmiało to dobrze, ale to była kolejna rzecz poza Miu, którą odziedziczyłam po pierwszym chłopaku mojej siostry i o nie, muszę to wyciąć tą spuścizną. I to była rzecz, którą dzięki niemu poznałam. No. I biegałam w ogóle z tym aparatem wszędzie. I najpierw z Zenitem, którego wychodziły z niego w ogóle doskonałe zdjęcia, no bo on był trochę zepsuty i niedokładnie czasem przesuwał film, co dawało taki wspaniały efekt. I później tam pomiędzy chyba podstawówką a gimnazjum z pieniędzy z komunii, które tam trochę przeleżały, to kupiłam sobie taką małpkę typową Olympusa, taki nawet bez trybu w ogóle manualnego. Ale na nim się najwięcej uczyłam. W sensie robić jakieś kadry i tam koleżankom robiłam sesje i tak sobie planowałam. To było super w ogóle, bo miałam naprawdę jakąś taką zajawkę na to. No więc na nim się chyba najwięcej nauczyłam i będąc w rodzinnym domu znalazłam teraz ten aparat i zdjęcia wywołane z niego. Jezu, to jest normalnie kapsuła czasu. Fantastyczne. I oczywiście po pewnym czasie porzuciłam tę pasję, tak? Nie wiem czemu. Serio, jak oglądałam tam te zdjęcia, to uważam, że niektóre są serio zajebiste, a miałam wtedy jakieś 15 lat, no. Później dostałam też lustrzankę Sony od taty za dobre wyniki w nauce. Bardzo ciężko w ogóle na nią pracowałam i w każdej chwili lenistwa sobie ją wyobrażałam, jak ją dostaję. No ale jak ją dostałam, to już mi się przestało chcieć fotografować i mam ją już ze sobą teraz nawet tutaj na Islandii i też nią jakoś nie robię zdjęć, bo już teraz ona się zestarzała, już teraz słuchajcie, ta jakość tych zdjęć nie jest taka jak 10 lat temu. No i czemu ja nie przestałam fotografować? Może dlatego, że wolałam czas spędzać z moim pierwszym chłopakiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Lecimy dalej, kochani. Opowiadam was już jakąś dłuższą chwilę, no to już się aż napiję ziółek. Dobra, kolejnym ekscytującym eksponatem, który mnie przenosi w czasie i mógłby taki stanowić wspaniały punkt uziemienia w tym współczesnym, pozytywnym stanie na czas chujozy depresyjnej, która mi już pewnie będzie towarzyszyła do końca życia, no i po prostu muszę to zaakceptować i się tego nauczyć, no to będą czarne buty Saszki mojej mamy. To są kurwa buty mojego życia. Moja mama miała takie buty, czarne, skórzane, piękne saszki, ręcznie szyte. Czyli takie buty z luźniejszą cholewką, taką sięgającą pod kolano, a z tyłu ta skóra jest wiązana normalnie na takie, Nie, no nie to, że myki, takie jakby sznurki. I nie jest to but, który mógłby być na przykład na inscenizacji wojny średniowiecznej, kurwa. No nie mogłabym na rekonstrukcjach tego nosić, wbrew pozorom. Ale na zdjęciach takich PRL-owskich jak najbardziej. I moja mama nosiła te buty na studiach, albo nawet chyba w liceum. Chyba w liceum. I są na zdjęciach przepiękne, czarno-białe zdjęcia mojej mamy, jak stoi gdzieś, albo chodzi z wózeczkiem z Martą małą. No przepiękne, właśnie w tych butach. I ja te buty, jako że nie wiem, czy ja wam o tym wspominałam, ja w późniejszym gimnazjum i w liceum ubierałam się jak stara baba. No baboza. I taka była moda wtedy na vintage, więc ja się ubierałam w te żaboty, kurwa, w te garsonki, w te buty dla nauczycielek, jakieś ozdoby z filcu, torby haftowane. No wyglądałam jak na 70 lat, słuchajcie. I do tej stylówy właśnie nosiłam te buty. To był w ogóle chyba najbardziej ekskluzywny element mojej ówczesnej stylizacji. Więc byłam ja, moje dumne buty, płaszcz w pepitkę, beret, kurwa, filcowy czy tam moherowy. I na wszystkich zdjęciach z tamtego okresu, tych pięknych z Zenita, mam te buty. I wiecie, co się z nimi stało? One przeżyły z 30 parę lat, ale nie przeżyły mojego pierwszego związku. Bo mój pierwszy chłopak był bardzo wysoki, a ja stając na palcach bez przerwy po prostu po tego buziaka, po prostu im pękłam podeszwę, no. I bardzo mi było przykro i mój tata, słuchajcie, próbował je resuscytować, do szewca one były noszone, podbijane jakąś skórą, jeszcze to, wiecie, ale pan postanowił wymienić całą podeszwę, więc zrył te buty z tej podeszwy i wymienił na jakąś taką kurwa, która mi zmniejszyła tego buta automatycznie i one mnie zaczęły niestety cisnąć. I wiecie, co zrobiłam, tęsknąc za tymi butami? Jak to ja znalazłam identyczne zupełnie przypadkiem za jakieś 50 zł w internecie. Normalnie kopia ich, słuchajcie, no identyczne, kropka w kropkę skórzane. Moja mama nawet powiedziała, że w ogóle to jest niesamowite, że ktoś we Włoszech postanowił zrobić te buty raz jeszcze, no. I to w ogóle tyle lat po tym, jak one powstały. Więc znalazłam na jakiś w ogóle, licytowałam je też i w ogóle one były jakieś przecenione, nie wiem, no cuda. W każdym razie następny sezon jesienny, wiecie w czym przechodzę? W butach mojej mamy z liceum. Po tym jak była na studiach, właśnie ze zdjęcia z tym wózeczkiem. No, czy jestem sentymentalna? Nie będę się kłócić, kochani. No. Czy ten podcast jest dla was nudny? Słuchajcie, może być, ale to jest moje muzeum życia i to jest mój podcast, w którym sobie zachowuję wspomnienia, więc no wybaczcie. Trudno. Idziemy dalej. Sala wczesnej młodości. Kolejnym eksponatem jest pierścionek, który dostałam od mojej mamy na 18 urodziny. I w ogóle uważam, że każda matka, każdej córki powinna jej zamówić pierścionek u złotnika, żeby jej dać go w posagu albo przynajmniej na 18 urodziny. I ja dostałam taki zamówiony przez mojego tatę dla mojej mamy, kiedy oboje jeszcze mieszkali w Szczytnie, gdzie była szkoła policyjna i szkoła pedagogiczna. I mój tata znalazł pod sklepem, to ma kurwa, słuchajcie, mit założycielski nawet, słuchajcie, opowiadam wam teraz tę legendę. Mój tata znalazł złoty kolczyk pod sklepem i napisał ogłoszenie i czekał, i czekał, no i nikt się nie zgłaszał. No więc po kilku miesiącach Mój tata, jeszcze wtedy nie będąc moim tatą, poszedł do złotnika i poprosił, żeby przetopił ten kolczyk na pierścionek. I powiedział jaki, no i pan zrobił. I moja mama dała mi go na 18. urodziny i ja go noszę od tamtej pory na środkowym palcu, bo tylko na taki mi pasuje, bez przerwy. On jest, jak słuchajcie, przyklejony do palca. Wstawię wam na Instagram zdjęcie tego pierścionka. Jest przepiękny, darzę go ogromnym sentymentem. Nigdy go nie zdejmę. Nigdy go nie zdejmę. W każdym razie przesuwamy się już chyba ku końcowi. No, lecimy, kochani. Ja już z wycieczki widzę, parę osób się odłączyło i już poszło sobie na szluga z tego mojego muzeum życia. Ale my tu dalej, no oto one. Listy. Mam całe pudełko. W zasadzie to jest chyba taka apteczka jakaś stara. Jest to apteczka pełna listów. A są to listy od moich wspaniałych przyjaciółek z gimnazjum. Od Judyty, od Moniki, od Ani, i które my te listy pisałyśmy do siebie na lekcjach i dawałyśmy je sobie na przerwach, co wyglądało w ogóle jak jakaś konspiracja, ale skutecznie też nas, myślę, teraz rozpraszało na lekcjach. Ale słuchajcie, ważne jest to, że my wszystkie byłyśmy aspirującymi pisarkami, ale też poetkami. My wszystkie byłyśmy wrażliwe i chyba nawet na punkcie niektórych rzeczy przewrażliwione, tak teraz sobie myślę. I tak jak też mówiłam w którymś moim podcaście, mając 16 lat, nam się wydawało, że my jesteśmy dorosłe. I teraz, jak rodziców zaczęłam te listy przeglądać, to kurwa myślałam, że się przekręcę. Ile tam jest w ogóle poetyckich zabiegów. My ze sprawdzianu z fizy umiałyśmy jakieś metaforę życia zrobić, metaforę rozpoczęcia nowego życia, śmierci, a z zakochania w ogóle zrobić jakiś powód do samobójstwa. W sensie takie metafory, słuchajcie, no z tego można było zrobić materiał na teksty piosenek jakiegoś fatalnego zespołu. I ja nie dałam rady tego czytać. W sensie miałam buraka ciągle, mi się przypomniało, że co ja wtedy w ogóle pisałam w odpowiedzi na te listy. I słuchajcie, ja kiedyś zrobię odcinek, kiedyś chyba o jakichś nastoletnich zauroczeniach. Ale to listy, serio, one trafiają do takiej gablotki szklanej, żeby nikt ich nie mógł dotykać i tego czytać. One powinny być wyeksponowane tylko takie, te najmniej żenujące. No przepiękna rzecz mieć w ogóle świadomość, że się było wrażliwym i takim mądrym nastolatkiem. To daje nadzieję na to, że są jeszcze jakieś takie nastolatki. No i jeszcze widzę, że na półeczce w moim Muzeum Życia postawiłabym taki mikroflakonik z zapachem babci Anielki. Jest taki olejek firmy Nux, który właśnie pachnie jak perfumy babci. I ja dostałam je kiedyś i słuchajcie, w sensie ten olejek, ja go trzymam, ja go w ogóle nie używam, ja go tylko trzymam w pudełku w ciemnym miejscu. Jak po prostu mnie najdzie chwila sentymentu, ponieważ jestem, jak widać, osobą sentymentalną, to sobie otwieram właśnie ten flakonik i go sobie wącham. I w takiej gablotce w moim Muzeum Życia jeszcze chciałabym mieć na takiej pięknej poduszeczce jedwabnej ołówek mojego taty, który ma też z 30 lat i to jest chiński ołówek. Więcej, słuchajcie, niż 30 lat. Teraz sobie myślę. Nawet nie wiem ile. To jest w każdym razie chiński ołówek, z którego już się starły normalnie nadruki. Tam jest jakiś chłopiec Z jakąś kolorową piłeczką, żółty kurczaczek i jest wielki napis Made in China. I ten ołówek nigdy nie był dla mnie jakoś szczególnie istotny, ale się okazało, że ja przenosiłam go w piórnikach w ogóle wszystkie etapy mojej edukacji. Od podstawówki, później w gimnazjum go miałam ze sobą na egzaminie, potem w liceum i na studiach jakieś macierze nim rozwiązywałam. Słuchajcie, ja go miałam ze sobą przez cały czas i w każdym mieście, w jakim mieszkałam. I on jest ze mną do dziś. Tutaj w Reykjaviku w szufladzie w moim biurku. Ja nie wiem, jak to się w ogóle stało. I on nigdy nie był dla mnie jakimś symbolem, tak? Ale odkąd zdałam sobie sprawę z tego, że ja go zawsze ze sobą mam, no to absolutnie go kocham i już o niego dbam i w ogóle nie otwieram tej półeczki, żeby on się nigdy nie zgubił i nawet go nie używam. Więc no, jest bardzo ważny teraz. No i postawiłabym też w swoim Muzeum Życia książkę Kuchnia Oszczędnej Gospodyni. Kto z Was ma tę książkę, to jest w ogóle absolutny relikt, nie wiem jakiego czasu, myślę, że wczesny jakiś PRL. Jest to książka już, która nie ma u mnie okładki, jest jakaś cała podarta i tam jest tryliard w ogóle idealnych przepisów dla studentów, z ziemniaków, z jakichś w ogóle zup, z niczego. Może to dlatego ja w ogóle się nauczyłam gotować jedzenie ze śmieci, bo po prostu potrafiłam otworzyć lodówkę i znaleźć coś w tej książce Kuchni Oszczędnej Gospodyni, jakiś przepis, który wszystko po prostu by w sobie miał. Polecam wam tę książkę, jeżeli macie taką kuchenną biblioteczkę u swoich rodziców. Być może ta książka tam jest. No i postawiłabym też, słuchajcie, grę adwentową na komputer Santazja, która działała w ogóle jak kalendarz adwentowy. W każdego dnia, aż do gwiazdki, się odblokowywała kolejna gra, albo kolorowanka, albo puzzle. No i niestety ja tę grę teraz wyrzuciłam na śmietnik, jak byłam u rodziców, bo ona chyba była w ogóle na DOS system i ona już nie działa niestety. No i chciałabym też do swojej kolekcji mieć oczywiście mój pierścionek zaręczynowy i Biblię, wbrew pozorom, którą dostałam od Leny na 18 urodziny. No jeśli się dziwicie, jak można komuś dać Biblię na 18, to wam powiem, że nie wiem, ale Lena jest wierząca. No i to jest piękne wydanie. I słuchajcie, mimo apostazji to jakoś mi głupio wyrzucić tę Biblię na śmietnik, no. Nie wiem w sumie, co się robi z takimi rzeczami dalej. Mam jakieś różańce też z komunii, nie wiem, no, ja jestem sentymentalna, ale też nie za bardzo wobec tych rzeczy, ale trzymam je. Nie wiem, może moje dziecko będzie chciało być religijne, to mu wtedy to dam. Pokazałabym wam też kasetę z filmem Szczęki. I to był w ogóle absolutnie jakiś... To był absolutnie mój ulubiony film nagrany z telewizji na kasetę VHS, VHS, jak mówiła moja koleżanka. I tu jest śmieszna anegdota. Jak miałam kiedyś złamane serce, w sensie już trochę w sobie chyba w okresie zdrowienia było to serce, to sobie włączałam ten film w Łodzi, w łóżku, w wolny dzień, wieczorem. I słuchajcie, wtem przychodzi do mnie współlokatorka i jest ta scena taka, że ludzie w wodzie są i ktoś woła, kurwa rekin! I ten typ tak patrzy i ta żona z dzieckiem w wodzie i kurwa biegną wszyscy i mówią, wychodźcie z wody, wychodźcie z wody! I tam ten rekin w oddali już tam szarpie komuś za nogę. Ja sobie, słuchajcie, oglądam ten terror plażowy w swoim pokoju, popijam sobie pewnie jakieś winko, a tu w ogóle nagle wchodzi Olka i mówi, że mój były do mnie przyjechał mnie przepraszać. No, dość komediowa scena.
No i w sumie nie wiem, co jeszcze, no. Wyrzuciłam masę rzeczy do śmieci, więc one na bank by nie trafiły do tego muzeum. No i co, kochani, no. Takie właśnie muzeum życia. Myślę, że po prostu musiałam się jeszcze bardziej zastanowić nad tymi rzeczami i was też do tego zachęcam. No, żebyście mogli sobie w głowie gdzieś albo w jakimś notesie zrobić sobie swoje muzeum życia, bo to jest super sentymentalna podróż i taki teleport w same tak naprawdę miłe uczucia i wspomnienia. I rzeczywiście, jeżeli Ted sam to mi zaproponował, to wie, że jestem sentymentalna, więc wie, że jestem osobą, na którą może to działać, a jako że uważam was za ludzi również takich wrażliwych i sentymentalnych w dużej mierze i takich, których serca porusza miłe wspomnienie, no to bardzo tak życzę wam tego, żebyście też tak dobrze sobie spędzili czas myśląc o tych przedmiotach, które mają jakąś fajną wartość. No. Tylko puchate małpki i przełomowe odkrycia, mówię wam. A teraz się idę opalać, bo jest słońce i świeci, jest pięknie, jest 15 stopni, a odczuwalne jakieś 22, także idę, bo w ogródku u mnie nie wieje, więc żegnam. Tu Okuniewska z piwniczki w Reykjaviku, a to było moje muzeum życia.